Mieszkańcy osiedla Staszica odzyskali dostęp do opieki zdrowotnej. Od jakiegoś czasu nie działała placówka będąca filią jednej z tczewskich przychodni. W końcu zdecydowały się ją przejąć Szpitale Tczewskie.
Tak jak rozmawialiśmy w poprzednim wywiadzie, musieliśmy przeprowadzić tutaj gruntowny remont i ten remont został przeprowadzony zgodnie z planem. Otworzyliśmy drugiego czerwca przychodnię. Udało nam się uzyskać odpowiednie zgody N F Z-u, Sanepidu, wszystkich innych instytucji. Także od drugiego czerwca zapraszamy do naszej nowo wyremontowanej, pięknej instytucji na Abisynii. To jest zrobione dla osób dorosłych, więc musimy zacząć od tego, że na razie tylko osoby dorosłe mogą korzystać z tej, z tej placówki i to jest tak naprawdę dla wszystkich, którzy mają ochotę się zapisać. Nie muszą mieszkać na Abisynii, mogą mieszkać w jakiejkolwiek części miasta Tczewa lub też spoza Tczewa, czyli mogą być z okolicznych miejscowości.
Szpitale Tczewskie prowadzą już poradnie P O Z dla dzieci i dorosłych na terenie lecznicy, a także gabinety specjalistyczne w tak zwanym Białym Domku. To już kolejny punkt dotyczący działalności tej placówki.